Dzień dobry widzowie, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy grali jeden na jeden z naszymi znajomymi. Przywitajcie się.
Cześć.
Cześć. Tutaj będziemy teraz grali na Nitę. Ym, Po tej rundzie pokażemy wam konto naszych zawodników. Jeden z nich to Wielki Spocuch. Więc zaczynamy grę. Tutaj złoto trzyma na Nicie, więc to Spocuch. I ma dwa tytuły w ogóle. Nie wiem, czy ktoś o tym wie. Myślę, że tutaj walka nie będzie wyrównana z Pierożkiem, bo to wielki Sigma. Tutaj niestety nie idzie nam za dobrze, ale Pierożek ma nad nami wielką przewagę, bo Pierożek ogarnia całą Nitę, a ja i na przykład je nie za bardzo wiemy, jakie build do Nity, jak się nią gra, co trzeba robić. Więc myślę, że tutaj akurat Pierożek ma przewagę. Szybko rozwalimy jego misia i damy łapkę w górę. Jeśli dobijecie tutaj dziesięć łapek w górę, to Pierożek doda kogoś z was do znajomych.
Nie dziesięć, piętnaście.
No to piętnaście.
Raszuj, raszuj.
Stary, chyba jeszcze Power Cube'a. Tutaj myślę, że raczej przegram tą bitwę, więc nie mam za bardzo co się bić. Myślę, że tutaj raczej przegramy z Pierożkiem, bo to wielki Sigma. Dobra, tutaj już nie mam za dużych szans, więc po prostu idę się zabić. Tutaj nie było żadnych szans. Teraz zagramy sobie na Broka, ale za to pokażę wam teraz konto Pierożka. To jest właśnie jego konto. Ma nawet dobre rangi, ale nie za dużo i po prostu nie ma z kim wbijać, tak mi się wydaje. Ma bardzo dobre konto, spoko pucharki, dobre rangi. Ale teraz zagramy sobie na Broka. Tutaj już mamy Broka. Tutaj dropnąłem w ogóle skinka. Zagramy sobie Tak.
Dajcie mi chwilę.
Okej.
I już mamy gotowość.
Aha, tu jest.
I teraz tylko czekamy na pierożka. Myślę, że pochwali się jakimś skinem pewnie. Wiadomo, u pierożka zawsze flex.
Panie wielki youtuber.
<laughs> Bo naszym głównym celem jest przegonienie. Nie wiem, czy znacie, ale youtubera Next.
To jest nasz sąsiad ogólnie też. Ja, no dobra.
Tutaj je się pakuje w nasze rakiety.
Nie, chłopie, ja cię nie strzelam, a ty mnie strzelasz.
No, ale mogłeś strzelać, tak?
Dawaj, gramy.
Tutaj niestety nie trafiamy żadną rakietą od ulta. Trochę słabo to zrobiłem.
Ale fort!
Tutaj akurat pierożek dobrze to wykonał, dobrze to wykonał. Gdzie on tutaj poszedł? Mamy gościa. Myślę, że <laughs> jaki śmieszny ult.
No spokojnie. No i nie mamy gadżetu.
No i niestety tutaj pierożek nas przeskoczył. A raczej nie nasz, tylko nasz ult.
Zacięta walka.
Dokładnie. Bardzo profesjonalna. Ale tutaj niestety pierożek przegrał.
Ajajaj. Nie umiem grać brokiem.
Kruki.
Nie, ja nie mam kruka.
Jak nie masz?
Możemy zagrać na...
Rico, Rico, każdy ma Rico.
Na... Na Rick.
To teraz zagramy na Rico.
Na Shelly, dawaj na Shelly.
A na Greya? Grey jest killowy.
Ja nie mam Greya.
No to może...
Na Tiki. Tik.
Okej, no to gramy na Tiki.
Shelly.
Będzie ciekawie.
Ale potem na Shelly.
Dobra. Dobra.
Tutaj myślę, że może być zacięta walka. Tutaj niestety naszego jednego zawodnika lekko odcięło.
Najgorszy zawodnik z tej całej trójki je. Po prostu słaby jest i tyle.
Pozdro dla niego.
W komentarzach ten, kto ogląda, napiszcie je to Bambik. Każdy o tym wie.
Wstaję i co to daje?
Tutaj jak widać, wow, Jenas trafił.
Ej, od kiedy to ma tego, patrz, tu ma takie duże, a tu takie małe.
A jakby ktoś nie wiedział, to jak Tik celuje blisko, tak? To zobaczcie, jakie to jest małe. A jak tak daleko, zobaczcie, jak to rozsuwa się.
A... No właśnie.
Nowa ciekawostka o Tiku.
Może jakiś up- update.
Ale dowiedzieliśmy się temu dzięki Pierożkowi, więc podziękujcie mu w komentarzach.
No spokojnie. Widzicie? Kanał Kubuś Uwuś uczy.
Jak tam je? Chciałbyś może posmakować smak przegranej?
Wąt...
No weźcie mnie, zostawcie.
Wątpię, żeby je... Wątpię, żeby je coś wygrał.
<laughs> No ale je musi coś jeść, żeby wygrywać.
Chłopie, mnie dziś brzuch bolał. To jest fart, że ja tu przyjechałem. Nie, dobra, przestań.
Siema je, siema je! Tym łbem mi za dużo nie zrobisz tu. Żeby twój łeb był taki duży. Na matmie zwłaszcza, jak dostajesz kolejną jepałę.
Nie, chłopie, weź Kubę, on ma mało H P.
No ale... Po co mam nawalać Kubę?
Ja tutaj przywitam się.
Bo wstaję i co to daje?
O.
Je, chodź tutaj. Tutaj trochę uwięziliśmy je.
Wstaję.
Szybko go, szybko go, szybko go.
A!
Go, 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 go! Wow, je mnie zabił, nie spodziewałem się tego. Brawo dla je! Oglądamy, kto to wygra. No i chyba Pierożek jak zwykle ma przewagę. Oczywiście Pierożek wygrał. Na kogo teraz?
Shelly.
Nie.
Shelly. Mówiłem przecież.
Możemy zagrać na nasze...
Może niech wygrany wygra.
Wybiera, wygrany wybiera.
<laughs> Właśnie.
No to może być na tego. Na Maxa.
Okej.
Nie mam ma.
Jak nie?
Nie no, mam.
Chyba nawet każdy ma takiego samego skina.
Tak, każdy ma takiego samego skina.
Mi się ten skin podoba. Bardzo.
No, ten skin moim...
Skillowy,
Dawać lec.
No, ten skin moim zdaniem jest najlepszym skinem do Max.
skillowy taki. Oprócz panterki. Panterka też jest spoko.
Ej, bo tylko je, nie ma żadnego tytułu.
No bo co ja mam robić, chłopie? Jak ja nie chcę na Dynamajku spaść znów o miliard.
No mu mało brakuje, naprawdę, na Dynamite'u. Nie wiem, chyba z dziesięć gier.
Nie.
No, no tak.
A wy się tam bijecie.
To mi pomóż, chłopie, wbić. Masz ten spray, masz ten spray.
Movement, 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 movement.
To ty jesteś Tensai?
No chłopie. Tufa. U L S tufa.
Jaki ma, jaki macie gadżet? Bo ja ten chcę to.
Ja nie mogę. Je ma ten gadżet, co tepa.
Ale on jest dobry. Tak szczerze na tą mapę.
Nie, ten drugi jest lepszy.
Nie no, patrz, go uleczył trochę.
Ja jadę tam. Ja nie myślałem, że chmury mnie zabiją.
Dobra, tutaj jesteśmy blisko pieroga.
Mam połowę hypercharge'a.
Chodź tu, pierożek. Tutaj je cię uratował.
Zostaw mojego brata.
Jak, za... Jak zawsze wyjdę z opresji, ale nie wiadomo, czy to wygram jeszcze.
Ja go przegoniłem i... O, piesek przyszedł.
Movement, movement.
Tak niefortunnie się to zrobiło.
Dobra, ja trochę ucieknę.
No nie! Miałem już hypercharge'a.
No i... No i pierożek jak zwykle wygrywa wszystko.
Chłopie.
Czy jeszcze ze mną wygra? Myślę, że raczej tak.
Melodii. Melodii teraz.
Jesteśmy blisko. Blisko zabicia pieroga. Chodź się trafić. Daj się trafić raz.
Nie daj się trafić!
Dziękuję za hypercharge'a, proszę pana.
Ale on daje tylko, że jesteś o, szy- o sekundę szybszy.
Tutaj jesteśmy bardzo blisko zabicia tego pieroga. A więc jednak, jednak.
Ajajaj!
E, my jesteśmy na przystanku.
Więc myślę, że to będzie ostatnia runda.
Ale starsi.
Naprawdę mało brakowało.
Starsi, tak?
Myślę, że teraz można by zagrać na...
Amber.
To ja w tamtym sobie i pojedziemy.
Nie. Myślę, że można by zagrać na... Ej, macie wszyscy Fanga?
A możemy na Amber?
Myślę, że może na B, tak jak tutaj Pierożek sugeruje.
A na B? Mi się najbardziej osobiście podoba arcy w rugby.
Tutaj już mamy ustawienia.
Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Ej, idziemy na boisko? Za chwilę.
Tutaj już każdy wybiera. Jeszcze tylko ja musi wejść do gry, bo lekko mu przerwało.
Mama do mnie dzwoni.
Jeżeli chcecie więcej takiego kontentu, również napiszcie w komentarzach. Dzień dobry.
Dobry trenerze.
Dzień dobry. Tutaj już robimy jeden na jeden.
Be cool.
Jak sami słyszycie, B jest cool.
Dawaj, Franka robimy. On gra.
Siema je, jak tam? Coś zjadłeś?
Odwal! Odwal!
Coś zjadłeś? Coś zjadłeś?
Weź mi, proszę. Mnie brzuch boli teraz. No chłopie, ja nie chcę od... Nie, dobra, zostaw mnie.
No ty farciarzu skubany. Skubaniutki, skubaniutki.
This is most unfortunate.
Tutaj trzeba troszkę pierożka podatakować. O, pierożek chyba jest offline. I mnie też!
Ja jest offline. Dobra, powiedzmy, że ja wygrałem. Nie.
Tutaj niestety pierożek nam mi wygrał. Ale niestety się rozłączył. Na dzisiaj to by było już tyle. Witam Was w kolejnym odcinku już jutro. I mam nadzieję, że film Wam się podobał.